Salon Roku dwa tysiące piętnaście w Kujawsko-Pomorskim to Serwitor Print Toruń. Gorące brawa. Po odbiór tytułu i wyróżnienia zapraszam pana Emila Sakowskiego, dyrektora handlowego w firmie Serwitor Print. Brawa!
Dzień dobry. Dziękuję bardzo za, za to wyróżnienie wszystkim osobom, które na nas głosowały. I chcę tutaj z tego miejsca pogratulować i podziękować no, całemu zespołowi i kilku z przedstawicieli tutaj mam ze sobą dzisiaj za, no, za solidną pracę w podnoszeniu poziomu handlu. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękujemy.